Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani.
Medycyna estetyczna a stomatologia. Powiedzmy, że mamy taki przykład, że pacjentka chce sobie wykonać zabieg na przykład przy użyciu kwasu hialuronowego i powiększyć usta, ale lekarz, który to wykonuje, powiedział, że nie może tego zrobić, ponieważ ma jakieś ubytki. No powiedzmy takie widoczne, które faktycznie lekarz zauważy. Co wtedy? Jakby konieczne jest, żeby najpierw pójść do stomatologa, wyleczyć zęby i dopiero później e, zrobić taki zabieg i ewentualnie jakie są konsekwencje, gdyby się wykonało zabieg e, przy użyciu kwasu?
Jak to wszystko wygląda, jak to wszystko działa i, i, i dlaczego takie mm, problemy i obiekcje?
Mhm.
W jamie ustnej mamy dosyć sporo zębów. Yy, może od razu powiedzmy, że jeżeli ktoś ma próchnicę jakąś początkową, średnią, to nie ma jakiegoś wielkiego rzutu na medycynę estetyczną.
Mhm.
Ale jeżeli mamy już próchnicę głęboką, nie wiemy oczywiście, co się dzieje pod, pod zębem, pod korzeniami, ale na potrzeby naszej rozmowy załóżmy, że mamy jakieś stany zapalne, ziarniniaki, torbiele, no to tak naprawdę w tym pytaniu chodzi o chorobę odogniskową.
Mhm.
W takich zmianach są bakterie. One tam sobie żyją i to nawet nie chodzi też o tylko o ubytki, czy tam zmiany pod korzeniami, ale też chodzi o chorobę przyzębia.
Mhm.
Stan zapalny dziąsła, paradontoza, tak? To, to wszystko mamy na myśli. No i ta choroba odogniskowa polega na tym, że bakterie, które bytują w, stan, w zapalnych dziąsłach, czy przyzębiu, czy pod korzeniami, one produkują takie endotoksyny, które dostają się do krwiobiegu z bakteriami zresztą.
Mhm.
No i teraz wyobraźmy sobie pacjenta, który tak sieje po swoim krwiobiegu, tak?
Mhm.
I przychodzi do pani, która wykonuje takie zabiegi. No więc mamy tak, kwas hialuronowy, botoks.
Mhm.
Jest to rozpoznawane przez nasz organizm jako ciało obce.
No tak.
Hmm? Jeżeli pacjent ma na przykład obniżoną odporność do tego wszystkiego, no bo nie wszyscy pacjenci ze stanem zapalnym jamy ustnej, dziąseł, przyzębia umierają i mają same problemy, sepsy i tak dalej, i tak dalej, tak?
Mhm. No tak. Mhm.
Ale jeżeli do tego są jakieś dodatkowe czynniki, no to taki kwas hialuronowy może ulec zakażeniu.
Mhm. To się może rozprzestrzenić na całą tam, gdzie został podany.
I to się rozprzestrzeni na całą przestrzeń anatomiczną, gdzie ten kwas został podany.
Tak? To się zdarza bardzo rzadko, no bo jednak nasz organizm ma układ odpornościowy i sobie z tym radzi, tak? No ale miejmy gdzieś to z tyłu głowy. Yy, także takie botoksy, kwasy hialuronowe, ale też te zabiegi yy, oczyszczające na twarz, mikrodermabrazja, tak?
Mhm, mhm.
To też po-, może yy, ulec zakażeniu przez właśnie stany zapalne w obrębie jamy ustnej. Yy, też taka rzecz może nieoczywista, ale mm, dobrze by było, żeby osoba, która wykonuje takie zabiegi, przyjrzała się temu pacjentowi też po wejściu do gabinetu, bo na przykład mm, pewnych historii nie widać tak na pierwszy rzut oka. A na przykład jeśli pacjent, pacjentka ma braki zębowe z jednej strony yy, i nie ma zębów i ma zaniżoną wysokość zgryzową z tej strony, no to twarz jest asymetryczna.
Mhm. No tak.
Jeżeli pacjent bruksuje bardzo, to ma tak zwaną kwadratową twarz.
Mhm. Mhm.
No i jeżeli pani używa wypełniaczy na przykład w tym momencie, a pacjent ma asymetrię, no to może pani to, tego w ogóle A nie wyprowadzić, a B pogorszyć sytuację.
Mhm. Mhm. No tak. Mhm.
Więc jeżeli mamy na przykład jakieś, wie pani, o, o, bardzo wygórowane oczekiwania estetyczne, a widzi pani, że jest problem na dzień dobry, że coś z tą twarzą się nie zgadza, przy rozmowie żuchwa na przykład cały czas zbacza w jedną stronę, no to może nie dotykajmy takiego pacjenta, dopóki sobie nie naprawi sytuacji zgryzowej.
Mhm. No tak. Mhm.
Bo pacjent przychodzi z oczekiwaniami różnymi. On może oczekiwać, że takim wypełniaczem, tak, poprawi pewne rzeczy, tak?
No. Będzie lepiej.
Czy, czy jakiś opadający kącik ust. No to może nie być wcale problem natury estetycznej, tylko już na przykład neurologicznej, tak?
Mhm.
Coś tam się nie zgadza.
Mhm.
Yy, Także to jest temat bardzo ciekawy. Yy, Nie chcę, broń Boże, straszyć osób, które robią takie zabiegi, bo to nie o to chodzi.
Mhm. Tak.
Ale ważne jest, żeby spojrzały na tego pacjenta tak generalnie, zanim będą podawać jednak w tkanki pacjenta jakieś preparaty.
Mhm. No, ta jednak ten wywiad w każdym, w każdej dziedzinie takiej medycznej ma duży, duże znaczenie, żeby go przeprowadzić i dowiedzieć się, jakie są problemy i ewentualnie no, temu może zapobiec też sytuacjom, które mogłyby się nie wydarzyć, żeby, żeby to unikać, a mimo wszystko Bardzo często w gabinetach medycyny estetycznej.
Tak. Tak.
No jeśli wykonuje to faktycznie lekarz, to jest w stanie zwrócić uwagę i powiedzieć, że na przykład tego zabiegu dzisiaj nie będzie. E, natomiast wiadomo, że zabiegi wykonywane są przez różne osoby i faktycznie trzeba mieć gdzieś tam z tyłu głowy, e, żeby mieć tego świadomość, e, odnośnie tego uzębienia i całej tej medycyny estetycznej, bo często się wydaje, że jakby zęby, co mogą mieć, jakie mogą mieć znaczenie przy użyciu, nie wiem, tam właśnie kwasu hialuronowego czy jakiegoś innego zabiegu.
No najważniejsze to, Pani Maju, patrzeć na człowieka tak ogólnie, tak?
Mhm.
Bo to nie jest jedna działka, to nie jest druga działka, tak?
To wszystko jest razem.
Tylko to się wszystko miesza bardzo mocno, tak? I, i najważniejsze to, żeby właśnie, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, nie patrzeć na ten jeden ząbek, tak, który jest jakiś tam przebarwiony, tylko tego człowieka zbadać, tak w ogóle, zapytać, jak się czuje, jakie leki przyjmuje, bo to wszystko ma wpływ i to wszystko jest bardzo ważne.
Mhm. Super, panie doktorze, myślę, że mamy to wyjaśnione.
Bardzo proszę, dziękuję.
Dziękujemy.